Vlogmas dzień drugi.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Tak?
No. I znowu dostaję od Harry Potter. Już nie wiem.
Jeszcze trochę jest.
Ale nie widać.
No to narysuję ci jeszcze raz.
Z tym?
Mhm.
Ja narysuję sam.
No to zaraz. No poczekaj, zaraz. Chcesz pisiu też robić? No to mama ci da, tak? Tak, pani się obudziła. Pani i władca. Chcesz jakiś pisiu robić? Kulosław już jest. Robi siusiu. Jest godzina
O tak.
7:20. Nie jesteśmy przyzwyczajeni do pobudek o tej godzinie.
Nie.
No. I musimy zjeść szybko śniadanko. Jakie śniadanko kto chce?
Dlaczego nie możemy jeszcze oglądać?
Nie no, teraz nie. Słuchajcie, moje dzieci teraz dostały śniadanie ode mnie. Ramona już nie ma, więc jakby muszę zrobić wszystko sama. A spaliśmy do 7:30, a Juanito ma być na 8 w przedszkolu. Nie wiem, jak mam to zrobić. Brawo ja. Idę szybko. Dobra, głowę myję później, teraz szybko idę pod prysznic. Umyć ząbki i do was wracam. Moje wczorajsze mądre zadanie, przygotowałam sobie ciuchy dla dzieci. W zasadzie tylko Zoe, bo Juanito przygotował sobie je sam. Zaraz zobaczę, czy chociaż trochę pasuje to, co on wziął sobie. I bardzo wychowawczo, jedzą przed telewizorem. Ale czasami można, nie? Tak? O, spadło mi.
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love.
Czekaj, gdzie jest numer 2?
Tu ja mam.
A skąd ci się ten wziął kaszelek, Zołka? No, czekaj, czekaj, bo to w drugą stronę musisz. W tą. Co tam masz? O, ja cię, Timon! O, takiego Timona, super. Tak.
To ja otwieram.
Gdzie jest numer 2?
Ja pokażę ci Zołka.
No. A czekaj, ona ma chyba... No czekaj, z drugiej strony chyba też są.
O! No i tu mam.
No. O, i teraz to... Wyciągnij jej. Co tam masz, Zołka?
A nie.
Rękawiczki! Ale to dla Lali są rękawiczki. Idź Lali załóż. No odłóż swoje, odłóż swój kalendarz. No ja idę. O, to wszystko będę musiała ogarnąć, jak wrócę. Słuchajcie, idę do Castoramy szybko, jeszcze taka nieogarnięta, ale chcę oddać puszkę farby, która mi po prostu została i no nie przyda nam się, więc zwracam.
Pójdzie zamarznąć. Słuchajcie, kupiłam 3 ozdoby do domu. Cukierek, prezenty, Mikołaj, ideolo. Zwróciłam farbę, no i wydałam pieniądze. Dużo więcej niż oczywiście za farbę, ale historia jest taka, że słuchajcie, daliśmy sprzątać garaż komuś innemu i posortowałam kartony, które są do wyrzucenia i które nie. I zapomniałam, że w jednym kartonie miałam ozdoby świąteczne, słuchajcie, a resztę zawsze mam w takich przezroczystych opakowaniach z Ikei. I właśnie w tych przezroczystych opakowaniach jest super, bo nic się jakby nie gubi, nie ginie, bo wiem, że one tam są. No i ten karton został wyrzucony, a wraz z nim nasz dmuchany Mikołaj. Wszystkie ozdoby na zewnątrz w zasadzie poszły no, na śmietnik. I teraz właśnie jedę do Action, bo słuchajcie, tutaj były bardzo drogie te wtyczki kontaktowe na zewnątrz, albo chcieli mi wcisnąć po prostu <laughs> drogie. Słuchajcie, jadę do domu, bo jest strasznie zimno. Jest godzina dokładnie 10, więc ja mam teraz no sporo czasu, żeby ogarnąć wszystko. Ale zimno. Ogarnę to wszystko i myślę, że pojadę po dzieci. A właśnie muszę zadzwonić, jaki mamy dzisiaj plan. Ciekawe, czy Kamila moja dzisiaj pracuje. Zaraz się dowiem.
Ano, dzień dobry.
A no dzień dobry!
Kieruj się na wschód.
Wróciła pani, rozumiem.
Wróciłam! Pokażę wam na szybciora, co kupiłam. Ops, no szybkie zakupy z Action. Ojej, ojej, ojej. Taka wioska. To zobaczycie na filmach na pewno. Skarpetki dziecięce, tam chyba 7 zł kosztują one. Kilka torebek. Maseczki. To jest Juanito, dla Juanito dziewczyny. Taki warkocz z Elsy. Happy New Year.
Ręczniczek do prezentu chcę dołożyć. Oj, kuleczko, uważaj. Słuchajcie, kupiłam taki zestaw warzyw plastikowych i owoców. I mamy drewniane, ale myślę, że jak oni będą się bawić w sklep i tak dalej, to będą fajne te owocki. Tutaj macie właśnie naszego Mikołaja, nasze prezenty i laski takie. Skrobaczka do auta z rękawicą, taka skrobaczka większa, szczotka do włosów, o taka złota girlanda, to już jakby na święta, na Nowy Rok i rizys. Słuchajcie, jest godzina 13:30 i zobaczcie, w domu wygląda, jakby było ciemno. Na dworze jest jasno, ale w domu wygląda, jakby było ciemno. Ja biorę słuchawki ze sobą, bo idę na chwilę do Biedronki i jak wrócę, to od razu jadę po dzieci.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this
Ja to jestem vloger pierwsza klasa, ale słuchajcie, no zmieniły nam się trochę plany i pojechaliśmy do znajomych i byliśmy tam kilka godzin.
Ale na mnie.
Juanito jest robotem.
Nie, jestem Lloydem.
Kuli?
Mam koszulkę.
Koszulka to jest jego.
Nowa. A zobaczcie, jak ściągnę.
Chodź, Kuli, powiedz.
Jak majtki. O.
No super.
To jest mój kostium.
O. Idziesz czytać? Czytać, tak?
O. Noga mi się zmieniła. Mam
Także... O, jak super.
jaki fajny kostium.
No, zaraz wam pokażę, jak wygląda tu na zewnątrz.
Ale YouTube przyniesie co?
Zobaczcie, po całym domu są takie...
Papa, Zwarte Piet.
No.
Ale papa, weet je wie wat?
No, kto? Tu jest wajeczka, czyli...
Czekaj, czekaj. Ła, kinderek.
Jaki? Duży?
No, taki. Kinderek. Uuu, miksitka. Daktylowy z bananem i kokosem. Uuu. Co tutaj jest? Uuu, zniżka. 5% i... Poczekaj, kamerujesz? Mhm. Czekaj, bo tu takie... Ta dwójka to taka... Uuu, nie... Uuu, kasza do kieszeni. Super, jagody z ryżem. I odtąd i sobie otwórz motor. Co miałam tyle robić dzisiejszego dnia. I widzicie, tak jest po prostu życie, że miałam zaplanowane <laughs> ciekawe rzeczy, ale wyszło inaczej. I tak w zasadzie w życiu, słuchajcie, jest, że właśnie spędza się go bez makijażu, z syfkami wszędzie, gdzie tylko możliwe, z nieumytą głową. No i co ja mam zrobić? Jest godzina już 20:54. Dzieci śpią. Kuli prawie też śpi. Ja jestem niestety sama. Ale jutro Ramon wraca, także spokojnie. I myślę, że usiądę sobie na spokojnie i obejrzę jakiś film. Oraz złożę Wam tego vloga, żebym mogła go jutro już po prostu o normalnej czasie wrzucić. Mam nadzieję, że Wam się taki króciutki nawet vlogmas spodobał. I widzimy się jutro. Pa!